Cześć, z tej strony Patryk, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Robloxa razem z panem z Ikeły. Halo, dzień dobry. Halo, co pan ucieka?
<laughs> Myślałem, że zapomniałeś.
Halo!
Ta, biegniemy tu.
Nie. Dobra, dawaj. Gramy dzisiaj w FNAFa...
Siadaj.
O, eee!
A, dobra.
Gramy dzisiaj w FNAFa kooperację, czyli gramy we dwóch, iks de. Taki FNAF Robloxowy, fajny, podoba mnie się.
No, tylko że tu możesz zostać zarąbistym woźnym. O.
Dobra.
Tak.
Mm, w ostatnim odcinku przeszliśmy FNAFa dwa, we FNAFie dwa trzy noce, w FNAFie jeden jedną noc, we FNAFie trzy jedną noc.
Trzy, trzy noce. I w FNAFie trzy, trzy zabijesz. No.
A, no do...
I teraz idziemy na minigrę.
Okej, minigamy. Polowanie na piwnicę.
No właśnie.
<laughs> Ciekawe. Jestem ciekaw, jak to będzie.
Zacząłem, ale to jest za... Bo nie chciałem sobie spoilerować.
F, aby włączyć, wyłączyć... Nie wyłączyj świateł. Nie pozwól, żeby cię zobaczył. Odwróć przełącznik, aby rozpocząć. Przetrwaj do momentu otwarcia exit. O kurde.
Pod F C włączę latarkę. Zaczynamy?
Co mówisz?
Tak. Zaczynamy.
Ej, ale coś się mnie zacina.
I mniej więcej, i mniej więcej dotąd grałem.
To ja mam jakiś wysoki ping, bo coś mi cię zacina.
Yy,
Um.
coś tu słyszałem, jak chodziło. Aha, dobra. On nie, on nie, nie, już chyba wiem, o co chodzi. On nie chodzi w, on nie chodzi w światłach. I, i musimy, i musimy włączyć dźwignię, żeby nie, nas nie zabił.
A. A. E!
Na lewo?
Coś tam mignęło.
Idziemy na prawo.
O!
Co to za latarkę? O.
Co to było? Co to za dźwięki?
Słyszysz takie coś?
No. Ej!
No coś idzie.
Ej, ej! <gasps> O!
Co?
Eee, ej, wiesz co?
Yeah.
To nie jest chyba dla nas.
No, wiesz co, ja tak nagle polowanie się rozpoczęło. Się, się nagle świeciło i nagle jakiegoś jumpscare'a dostałem.
I zgasły światła i ja takie...
Czekaj, spektator.
Ej, to...
Obczajmy sobie mapę.
Ej, no... Ej, czyli chyba trzeba było tu stać na początku jeszcze.
A, dobra. E, to dawaj może FNAFa dwa dociągniemy jakoś.
No.
Bo kurde, ta minigra to chyba jeszcze nie jest nasz poziom X D. Dobra, idziemy do nocy czwartej.
Nagle polowanie się zaczęło i ja po prostu miałem jump, dostałem jakiegoś jumpscare'a zwalonego.
No, bo światło zgasło i on się ruszył, bo on był pewien się, że coś takiego się stanie.
I ja nie wiem w ogóle, nie wiedziałem w ogóle, co tam robić.
O. No ja też nie, zbytnio. Ła! Moje ucho.
No, jestem...
Mnie jeszcze nie ma.
Yy, widzę cię, masz fajny strój.
Mm. O, dobra, jestem. Nocna straż. Siema. Komputer.
No, ja jestem janitorem, bo i tak to nie ma znaczenia za bardzo.
Tiruryru. Siema, to jest.
Aż, aż sprawdzę, czy mo- aż sprawdzę, czy mogę sprzątać.
Nie wiem, czy w dzień możesz.
Nie wiem.
W dzień chyba nie można.
Ale nawet jeśli to nie będzie...
Ale cieka cieka ciekawe, co to daje, bo mi się wydaje, że to dodatkowe pieniądze będzie dać, jak się przeżyje, czy coś takiego.
No, to nie będę sprzątać, bo... No, też tak sądzę.
Dobra, <laughs> to się zacznie teraz. Przygoda. <laughs> Będzie zabawa. Ojej, oj.
O, już się zaczęło.
Ja. I już Ciki nie ma, ty, już Cika się ruszyła.
O, kubeczek świeci.
Ty, marionetka jak szybko leci, człowieku. Balongnuj się.
Już balon gnój. O, o kurde.
Ej, ale oni szybko się już ruszają, nie? Ej, dobra, to będzie ciężka noc. A to dopiero czwarta. Jeszcze piąta i...
Właśnie, a jak ty chcesz, jak ty chcesz spowolnić marionetkę, to potrzebujemy dwieście, to byśmy musieli w coś innego zagrać. Dobra. A ja bo coś, ja se patrzę, lewo, prawo i przód.
Ja pom... Ja pompuję, ja pompuję, ja, ja marionetkę ciągnę, czy coś tam.
Ty patrz na kamery.
E,
I ciągniesz za druta.
um, ty bal...
Ale się rusza balon gnój.
No, balon, bo się gdzieś rusza. O Jezu, się wystraszyłem, bo z kamery wyszedłem. Dobra, nakręcam pozytywkę. Ty, mam wrażenie, jakby coś stało w holu. W holu.
No właśnie ciągle patrzę w tej, w tej nic w holu nie ma. W wentach też nic nie ma. Dziwne, dziwnie. Tak.
O! Coś idzie!
Jak już jeden animatronik przyjdzie, to już przyjdzie następnych pięć.
Ej, słyszałem chyba kroki.
Coś czuję.
Miałem takie wrażenie.
Nic nie widzę w holu.
Dobra, w wentach nic nie widzę.
Ej, zobaczę, czy Mangle się ruszyła, bo jest taka szansa. Tak, Mangle się ruszyła już. Balon gnój się ruszył.
No.
Oj, oj.
Balon gnój wszedł na lewo. Nie wiem.
Mangle jest po prawej! Mangle jest po prawej!
Mangle jest na prawo, Mangle jest na prawo, ta Mangle jest na prawo.
Ta, właśnie zobaczyłem. Ty, czy Foxy nie wyskoczy?
Przodu nic nie ma. Wiem, ja ciągle patrzę. Na razie nie ma nic, tylko Mangle. Mangle jest bardzo blisko wyjścia. Nieważne. Nawet nie blisko wyjścia, ona już sobie wyszła. Pamiętaj o pozytywce.
No właśnie się...
Pozytywka.
No, ciągle ją kręcę. O, kto wchodzi?
O, balon gnój wszedł na lewo.
Balloon Boy?
Na lewo.
Balloon Boy, no, no, no. Ta, ta, ta.
Na lewo jest w wentach. A to dobrze, bo będzie blokować znowu.
Oby. Dobra.
Oby tam ciągle stał.
Nakręcam. Ty patrz, czy Foxy nie idzie, bo... Czekaj. Balloon Boy!
Zwrócił się?
A nie.
A, jest na wyjściu, jest na wyjściu. Właśnie, on daje jumpscary, czy o co chodzi?
Nie, nie, nie. Ale obawiam się, że może zabrać nam światło, a wtedy już nie będzie tak przyjemnie, bo Foxy może nas zabić. O ile to tu tak działa.
No, no naprawdę dalej siedzi.
Ej, co jest? Mam laga. O, dobra.
Nie masz. Ale ci nie pusto.
Ale jak balon gnój wyjdzie, to od razu zakładaj maskę, żeby w razie czego nam nie zabrał tego światła, nie?
I, no. I, i, Withered Freddy jest z przodu.
Kur... O Jezu! Ale się wystraszyłem.
No nagle się tak, on się tak nagle z, nie wiem, tele... Jeszcze Withered Bonnie! We dwójkę są.
O!
Cholera. Uważaj, bo jeszcze Withered Bonnie stoi.
Ej, balon gnój!
Balon się nie ruszył.
Dobra.
Eee, szybko, Withered Chica jest na prawo, więc szybko musisz nakręcać.
Trzymam, trzymam pozytywkę. Kurde.
Dobra.
Nie puszczam.
Eee, Withered Chica jest już na wyjściu do Venta. No właśnie.
Jezus!
Ona się tak, on, oni się tak nagle pojawiają.
Ej, ej, Bonnie zniknął.
E, Withered Bonnie gdzieś.
Dobra, on idzie do lewego wenta, ale nie może wejść, bo tam jest balon gnój.
Ale nie może, bo balon gnój blokuje. Ej, dawaj, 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 dawaj.
No, no. Ej, Foxy'ego... Nie!
Balon Boy!
Tak, tak, tak. To znaczy, że zara...
Dobra, poszedł se.
Znaczy, że zara Bonnie wejdzie do wenta, nie? Będzie sas.
No.
A tak właściwie już szedł, już szedł.
A, jest. Już, już jest, już jest na wyjściu. I, i Withered Freddy jest z przodu, Withered Freddy jest.
Uuu!
Bonnie wyszedł! To był Bonnie, to był Bonnie.
To, to tu wlazł?
Bonnie, Bonnie.
Ta. Nie, dobra, <laughs> myślałem. Założyłem maskę.
Ej, nie ma Foxy'ego jeszcze? Jest czwarta M, co jest?
No.
I to dobrze.
Jest Freddy tylko.
To...
Jedyne co jest, to Freddy z przodu.
Oby Foxy nie przyszedł.
W ogóle żadnych tojów nie ma. Żadnych tojów jeszcze nie było.
E, był Balloon Boy i Mangle, a tak to nic.
No nie, nie, nie. Chodzi, że tojów... No.
A, to i Bonnie, to i Chica.
Bo Mangle to nie jest toj Mangle.
No, to i Foxy można ją nazwać w sumie.
No coś takiego. Tylko że bardziej jest Withered.
No bo... Kur... Zesrałem się trochę.
W ogóle Balloon Gnój dać jumpscare'a. On działa jak zwykły animatronik. Która jest godzina?
Czwarta.
Oświecę na Freddy'ego oślepi. E, Chica jest na...
Właśnie na to czekałem. Właśnie na to czekałem. Piąta A M.
E, Chica jest na prawo. Withered Chica. E, szybko. E, Withered Bonnie jest z przodu. Mamy, mamy Chicę i Withered... Mamy Withered Chica i Withered Bonnie, ale prędzej Bonnie nam wejdzie.
A nie, a nie, a nie ma, nie ma Foxy'ego? Nie ma Foxy'ego?
Nie ma Foxy'ego.
To dobrze.
E, Bunny se zniknął, pewnie idzie do lewego wenta.
Patrzę.
A Withered, a Withered Chica jest...
Tak, tak, tak. On wentuje zara. Zara będzie wentował.
No, a Withered Chica jest na prawo.
Tak, widzę ją w, w, na kamerze.
Ja się nie boję, ja po prostu stoję i świecę wszędzie. Withered Chica ciągle jest...
Jezu!
E, Freddy się pojawił, Withered.
Tak, widziałem, no. No widzę, widzę. Ej, patrz na Chikę, czy już zara wyjdzie.
E, nie, jest ciągle tam z tyłu. Więc teraz musicie ruszyć, żeby wyżyli.
Bonnie, Bonnie jeszcze do wenta nie wszedł, także jest git.
Nie wszedł do E, Balloon no i fajnie jakby wszedł do... E, Withered Chica zaraz pewnie wyjdzie, bo już jest na wyjściu. I bo, Balloon Boy jest na lewo, Balloon Boy, Balloon Boy na lewo.
E, Bonnie! A, no, no, no. Dobra. Jest!
Aha. A to łatwe było w porównaniu do trzeciego.
E, jakby był Foxy, to nie byłoby łatwo.
No to nie. Ale żadnego... Ani razu Foxy'ego nie było.
Mhm. Ale teraz będzie pewnie miks wszystkiego, czyli będzie rzeź totalna.
Hm.
No chyba, że...
A...
Je... Ej, ale chyba jest... E, powinna być chyba noc szósta, tak mi się wydaje.
No custom.
Ej, no custom night jakby zrobić. Ej, to by było fajne, jakby był custom night, to by było takie hardcore, hardcore.
No wszystko na dwadzieścia. Wszystko na dwadzieścia.
Mhm.
Dziwne. Tak tu.
E, halo. Pozytywka przestała ten. Tiruriruryruryruryruryru. O. Okej. Okej, Apulop.
Ja gram Freddy w tę grę.
Strażnik nocy.
Gra. Wynagrodzenie pracownika.
Cena B.
Widzisz? Przetrwałem jako woźny.
Gigaczad. Woźny gigaczad.
<laughs> Jak to, jak to być woźnym, gdy animatroniki chodzą po tym, po restauracji, a ty jesteś woźnym i sprzątasz kałużę.
<laughs> To, to śmieszne jest akurat.
No jak ty pierwszy raz zginąłeś, to normalnie ja chciałem posprzątać kałużę i Foxy był centralnie krok przede mną.
Ej.
I on miał to gdzieś, ja po prostu czyściłem kałużę.
Ej, czekaj, czekaj. Tak, będzie noc szósta chyba.
No chyba.
Tu jest chyba miejsce na noc szóstą.
Czekaj i pierw idź do sklepu.
Czekaj, wskazówka, błyśnij w korytarzu, aby zapobiec atakowi Foxy. Okej. Albo to jest ostatnia i może tutaj będą.
Gdzie masz wskazówkę?
Tutaj.
O.
Dobra, dawaj.
Lecimy.
Ja się tam nie będę patyczkował, nie?
No właśnie.
Ej, mam nadzieję...
Najgorzej jest, żeby wyjść z kamer.
No.
Ja tak raz miałem.
Ta, ta, ta. Ja też. I maski nie zdążyłem założyć. I zdechłem.
No i właśnie tak samo zginąłem. Biorę komputer.
Ja mam nadzieję, że...
Nawet nie wiem, co daje ten komputer i mobilny.
Ej, szczerze mam dużą nadzieję, że jest szósta noc, chociaż ona będzie pewnie tak ciężka, ale mam nadzieję, że są szóste noce mimo wszystko. Fajnie by było.
No, ciekawe.
Dobra, komputer. Cyk.
Ale latarka dużo daje w tej grze.
Mhm. Okej, Apollo.
E, aj, ale zaczekaj na mnie.
Okej.
Bo, bo znowu będzie tak, że ja zostaję przy Balloon Boyu, ty odpalasz i giniesz od Foxy'ego.
<laughs> Tak było, nie zmyślam.
A ja będę, a ja będę sprzątać kałużę sprzed, po, tam gdzie Foxy stoi.
A może akurat Foxy właśnie nie miał być aktywny w tą noc? Nie wiem.
Aha, ja nawet nie wlazłem.
E, Chiki nie ma, to... E, Frediego nie ma, to i, to i Frediego i to i Chiki. I co jest?
Ech, ej, już jest to, to i Freddy jest z przodu, to i Freddy jest z przodu.
Już? No właśnie o tym mówię, że już go nie było na scenie.
Ale on... No...
E! Co tak szybko?
Dobra, ta noc się zapowiada ostro, siostro.
No ta.
dwunastej M gościu nam wbija już, w piątej sekundzie, kurna.
Ja, miała być... <laughs> Jak w piątej... Bo to jest normalnie w tej piątej nocy wszystkie animatroniki to jak endermany są. Że ledwo wyszedł ze sceny i już jest przed drzwiami naszymi.
Ej, Toy Bonnie się ruszył, Toy Chica gdzieś była? Wenty czyste widzę.
A jak Withered?
E, nie mam pojęcia.
Jak, jak Mangle? A jak Mangle?
Mangle, Mangle jest, Mangle jest, widziałem, że jest. Bo, e, balon gnój się ruszył. O, znowu.
Znowu?
Mangle jest ciągle, także git.
Jak wejdzie do Wenta, to git, bo on długo tam siedzi.
Ej, w ogóle ja nic nie klikam i się pozytywka sama nakręca, ale zarąbiście.
Będzie zatrzymywać.
Ty, takie rzeczy to ja lubię.
Co ty kupiłeś?
A nie, dobra. To chyba coś się zbagowało po prostu. Ej, Mangle nie ma, nie ma, nie ma Mangle, nie ma Mangle.
O, nakręcę pozycję. Yy, Withered! Co jest? Trzech! Trzech z przodu jest, trzech z przodu. A nie, dobra, dwóch. B-, e, Buni idzie na, do Wenta.
Uuu!
E, to, to, Toy Bonnie jest na prawo. Z przodu są dwa Freddy. E, na lewo jest e, Withered Bonnie. Mam czterech wokół siebie.
Nakręcam pozytywkę, dopóki to możliwe.
E, e, w ogóle z przodu są dwa Freddy, a na prawo i na lewo są... Dobra. Oby nie było jakieś potrójne.
Oby. Bo nie, nie, wy, nie wyrobię z pozytywką, nie?
Taksówka? No. E, jakby coś, bu, e, dwa Buni są jeszcze z tyłu Wenta, więc jeszcze nie wyjdą.
O, Mangle, Mangle!
Mangle jest z przodu, Mangle jest z przodu jeszcze.
No, widzę właśnie. Dobra.
Dobra.
E, Withered!
E, Withered Bunny zaraz pewnie.
Bonnie, no, no, no.
Withered Bunny zaraz wyjdzie. E, Toy, Toy Bunny jest ciągle z tyłu.
To, to, to.
Dobra, pamiętaj, żeby nakręcać pozytywkę, bo coś czuję, że zaraz coś wyskoczy. E, Toy Bunny też jest już blisko, zaraz pewnie wyjdzie. Ja ci polecam teraz ciągle nakręcać pozytywkę, bo tak naprawdę nie mamy co zrobić.
Ja się boję Foxy'ego.
Bo jeśli będą nas tak potrójnie co chwila po sobie wychodzić. Eee, Withered Bonnie.
Ja się boję Foxy'ego, ja się boję Foxy'ego, nie? Ej, Bonnie drugi!
Ej, jeszcze Toy Bonnie, jeszcze Toy Bonnie.
Tak, tak, tak.
Ja wiedziałem, że oni wyjdą w tym samym czasie. Jeszcze Mangle, jeszcze...
A!
E, pozytywka, pozytywka, pozytywka!
Nie, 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 nie! Nie, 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 nie!
Dobra. E, Mangle wlaza do Wenta na prawo. Dobra.
Dwóch naraz! Nie.
E, podwójne są, podwój, podwójni, podwójne.
Tak, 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 no. Pozytywka!
Dobra, dobra.
Szybko!
No kręcaj się! Ej, zobacz, czy Foxy'ego nie ma.
Nie, e, e, nie, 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 nie ma Foxy'ego, jest tylko Withered Chica na prawo w wencie. E, I Withered Bonnie na lewo w wencie.
Okej. Ej, to jest już szybka noc, bardzo szybko tu się wszystko dzieje.
No bo ogólnie ty tam nakręcasz pozytywkę, a ja tu cio... E, Withered Freddy jest z przodu.
Ale będzie double trouble, kurna.
Nie, nie, triple trouble. Triple trouble.
Tri...
No <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, dobra, nie was.
Tri... Triple. Normalnie.
Triple trouble właśnie. No coś tak czułem, że wyjdzie jako pierwszy. Bo oni jeszcze... E, Withered Chica zaraz wyjdzie z Venta.
Ty, balon gnój, bo ci zarąbię zaraz.
On nie wyjdzie do Venta, bo tam Withered Bonnie siedzi.
Ej, albo...
Withered Chica zaraz wyjdzie.
Ej, balon gnój!
E, Withered Bonnie też. Nie patrzę na kamery, nakręcę pozytywkę, bo zaraz pewnie wyjdą. Pozytywka, pozytywka. E, Withered Bonnie.
O!
I jeszcze... Skąd Freddy się wziął? Nie, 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 nie.
A ja już, ja już, ja już byłem zgon!
Marionetka, marionetka.
Normalnie byłem zgon, wszedłem w kamerę i Freddy tu był. Ja P D, ale fart.
E, Withered Bonnie... Cholera. Jeszcze Withered Bonnie jest z przodu, zaraz pewnie wyjdzie.
Nie, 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 szybciej.
Szybko, pozytywka, pozytywka. Nie, wlazł do wentu nawet.
Ej, nie, nie ma, nie ma Foxy'ego? Nie ma, nie ma Foxy'ego?
E, nie ma. E, w ogóle ten, Balloon Boy zablokował e, Withered Bonniego, bo chciał wejść do Venta, ale Balloon Boy wszedł i zaraz wyjdzie pewnie.
Okay. E, Bonnie stoi przy ten, przy wencie po lewej. W sensie Withered Bonnie.
No bo nie może wejść, no bo tam Balloon Boy siedzi. <laughs> No, no serio, on tam zablokował oczywiście.
A jest piąta, czwarta M jest, okej.
E, Balloon Boy wyszedł.
Okej. Piąta M.
Ale dziwne, że, dziwne, że w tej grze ten Balloon Boy może, Balloon Boy może się zabić.
E, nie, nie może chyba. Nie, nie powinien móc.
No to, no to czemu on jakiegoś niby... Aha. On to widać, że dzisiaj jakiś maraton nawala.
Kurde. Ej.
E, lewo, prawo Withered w wentach. E, Chica zaraz wyjdzie. Withered Bonnie jeszcze siedzi. Chica, Withered Chica zaraz wyjdzie. Ktoś jeszcze się wpierdzielił do went?
E, Withered Bonnie jest...
Nie. Ob obydwaj są na wyjściu. No, cześć Freddy.
Właśnie widziałem, jak Bonnie znikał, nie? Widziałem, jak Bonnie znikał w wencie.
E, to, to, to i Freddy jest z przodu. Pozytywka, pozytywka. To i Freddy jest z przodu, a na prawo Withered Chica. Nie wiem, co to. Dobra.
E, Withered Freddy z przodu.
Szybko pozytywka.
Ale w dwójkę, w dwójkę się zarąbiście gra.
No. Ale i tak. Ło!
Ale i tak jest ciężko.
Jest!
Yes! Tu jeszcze Chica była.
Ej, gościu! Cze- czemu Foxiego nie było? Drugi raz. To, to mnie zosta...
Nie lubi nas.
Ja może on jest w naprawie czy coś? Nie wiem.
Nie wiem, to weźmy, wejdźmy tam i zobaczmy, o co z nim chodzi.
No właśnie chcę to zobaczyć, bo ja nie wiem, czy on tak powinien być nieaktywny? Tu jest Boniacz. Nie no, Foxy się normalnie tu stoi. No halo.
Nas nie lubi. I nie chce wyjść.
E, nie żebym narzekał, ale no.
No.
Ale szkoda trochę.
Znaczy tak naprawdę ja, bo ja tego Foxy'ego bym ogarnął. Wystarczy świecić na niego. Chociaż gorzej jakby...
No, gorzej z marionetką.
Gorzej jakby po prostu... I też gorzej jakby ktoś po prostu wyszedł z wenta, no i Foxy by był z przodu.
Tak, tak, tak. I jeszcze marionetka do tego dochodzi, nie?
No. Ale że Foxy'ego nie było, to no, to git.
No, dobra, oby to była szósta noc. Mam nadzieję, że będzie coś takiego. Pozytywkę słyszę X D. I w sumie jeszcze marionetka nam na ryj nie wyskoczyła, nie? Ta.
No nie, ciekawe jak wygląda tego jumpscare.
Wow! Ile dostaliśmy?
Co jest?
Wow!
Ile, ile?
Yo! What the fuck?
Ile? sto dwadzieścia!
Ej, czyżby to była ostatnia noc? Proszę, powiedz, że to nie jest ostatnia noc.
Jesteśmy bogaci. Nie. Aha. Tak, a może na serio to szósta noc to będzie custom night?
A The end. The end. Kurde. E
Bo teraz już się chyba nie opłaca pozytywki zwalniać.
no nie, bo przecież... Czekaj. Jest! Jest!
To czekaj, czekaj, czekaj. Do sklepu.
Mm, mm, mm.
Dobra. E, możemy iść.
Co kupiłeś?
Gdzie to jest? Szybszy spacer.
Spoko. Jest no, szósta, Jezu, jak się cieszę.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To nie jest custom night?
Tak mi się wydaje, że po prostu, bo Custom Night to była siódma noc.
Może taki po prostu bonus taki.
No, to będzie chyba takie hardcore, że hardcore, nie?
No. O, ty! I to jest, i to jest szybki spacer. O to chodzi.
Ja jeszcze wczytuję.
Pokaż mi jaki. A w ogóle jesteś, nie wiem, bo już nie jesteś czarnuchem.
Sos.
Halo, bo lewitujesz.
O, dobra, komputer.
Czekam na ciebie.
Siema.
O. Pokaż, jaki jesteś szybki. O, elo, dobra, jadę.
Ty jakiś speedrunowiec jeden. Ty ciekawe, co tu się zmieni w tej szóstej nocy. To mnie zastanawia. Ej, może...
Ja sobie popatrzę na Mangle, bo chciałem. Ej, tu jest Mangle, na lewo od razu.
No tak. Ej, ja chcę zobaczyć, czy czasem jakiś animator nie doszedł. W sensie, może fantom jakiś.